Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. A gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił nad niego w postaci cielesnej niby gołębica, a z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie.
Boże miłosierdzie obdarzyło nas wielką łaską, kiedy możemy przeżywać Dzień Zmartwychwstania Pańskiego, obchodząc także święto Chrztu Pańskiego. Jest to liturgiczne wspomnienie wydarzenia, które rozpoczyna publiczną działalność Pana Jezusa, a jednocześnie liturgicznie kończy okres świąt Bożego Narodzenia. I przeżywamy niedzielę Chrztu Pańskiego. Słowo, które dzisiaj brzmi, jest bardzo pięknym słowem, ponieważ pokazuje dwie postaci: Jana Chrzciciela oraz naszego Pana Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Kiedy czytaliśmy fragmenty o narodzinach Jana Chrzciciela, ewangelista zapisał, że rodzi się za czasów króla Heroda. W ten sposób ukazuje, że misja Jana Chrzciciela jest ostatnią misją prorocką względem narodu wybranego. Natomiast kiedy czytamy początki zwiastowania, czyli początki historii zbawienia, która zrealizuje się w naszym Panu Jezusie Chrystusie, mamy już szeroki kontekst. Mamy pokazane postaci Cezara, Augusta, potem Tyberiusza, potem zarządców prowincji rzymskiej itd., itd., aby pokazać, że zbawienie rozszerza się na cały świat. Drugą taką bardzo ważną rzeczą jest to, że Pan Jezus rodzi się za czasów Cezara Augusta. Co to znaczy? To znaczy, że pokazuje się dwa rodzaje władzy. Władzę państwową, reprezentowaną przez Cezara Augusta, oraz władzę naszego Pana Jezusa Chrystusa, która zostaje przyniesiona na ziemię jako zbawienie. I powstaje pierwsze pytanie bardzo ważne, czy władza cesarska, polityczna, także i dzisiaj, musi być w opozycji do władzy kościelnej? Otóż nie. Dlaczego? Bo ten problem rozstrzygnął sam Chrystus. Oddajcie Bogu co boskie, a cesarzowi co cesarskie. Ale jeżeli cesarz czyni się Bogiem, co zresztą uczynił się August jako bóstwo, co dzisiaj niestety także czynią niektórzy przywódcy pretendujący do tego, że można zmieniać prawo boskie, to wtedy tego, który przyjął Chrystusa, więc chrześcijanina, obowiązuje zasada, bardziej należy szukać Boga niż człowieka. I teraz w jakim kontekście Pan Jezus przyjmuje chrzest? Przyjmuje chrzest w kontekście historycznym, który dla Izraela jest bardzo trudny. Dlatego, że wszystkie prowincje Ziemi Świętej podporządkowane są władzy cesarskiej rzymskiej. To znaczy, że Królestwo Boga zostało podzielone. Mówiąc językiem biblijnym, szałas Dawida rozpadł się. Znowu Izrael przeżywa ciemności, tak jakby Bóg przestał się interesować narodem. Są w ciemności, ponieważ nie ma proroka. I nagle na tej scenie ciemności pojawia się Jan Chrzciciel, zupełnie inny prorok. Ten, który chrzci wodą, to będzie chrzcił jednorazowo. Chrzest Janowy będzie poprzedzony wyznaniem grzechów. Już wtedy mamy w praktyce judaistycznej praktykę tak zwanej spowiedzi usznej, to znaczy takiej spowiedzi, że oczywiście w większości przypadków ogólnie wyznawano grzechy w czasie Jom Kippur, ale też były takie praktyki, że ludzie poszczególni przychodzili do proroka, w tym wypadku do Jana Chrzciciela, i wyjawiali mu konkretne swoje grzechy, które popełnili jako osoby indywidualne. I teraz brzmi dzisiaj głos Jana Chrzciciela zupełnie inny. Do czego wzywa Jan Chrzciciel? Do zmiany myślenia, do prostowania ścieżek. Wszyscy ewangeliści podkreślają, że Jan Chrzciciel wzywa do prostowania ścieżek, ponieważ on co prawda chrzci wodą, ale czeka na tego, który będzie chrzcił zupełnie czymś innym, duchem oraz ogniem. I to będzie zapowiedź naszego Pana Jezusa Chrystusa. I teraz Chrystus wstępuje do wód Jordanu. Bardzo ważna symbolika, ponieważ wody oznaczają zmazanie grzechów. Dlaczego? Woda w Biblii, zwłaszcza oceany czy morza, symbolizują katastroficzną wizję, że jest to zagrożenie, które może przyjść na każdego z nas. Ale także rzeka Jordan, Eufrat, Tygrys, Nil są rzekami, które dają życie. To są główne źródła do tego, że można nawadniać pola, gospodarstwa, wszystko to, co stanowi życie. A nurt rzeki jest ukazywany jako siła. Teraz z jednej strony mamy do czynienia z zagrożeniem, a więc kataklizmem, i dlatego rzeka, woda jest tym symbolem, ponieważ takim kataklizmem jest oczywiście każdy nasz grzech, ponieważ grzech równa się śmierci, za grzech jest śmierć. Ale też jest wielką szansą nadziei, tak jak te rzeki przynoszą życie w miejscu, gdzie one są umieszczone i gdzie one płyną. I Chrystus dzisiaj wstępuje w te wody. Z jednej strony bierze na siebie zagrożenia, czyli śmierć, która wynika z naszego grzechu, a jednocześnie przynosi dobrą nowinę. Nawrócić się, prostować drogi Panu, to znaczy zmienić myślenie. Ale zmienić myślenie na co? Na to, co mówi Ewangelia, czyli dobra nowina. Mamy zmieniać myślenie pod wpływem głoszonego słowa przez naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, który dzisiaj wstępuje do wód Jordanu, oby nasz Pan wstępował też w nasze życie, aby to życie wyrywać z zagrożenia i dawać życiodajne wody, wody wiary, które płyną z Ewangelii. Niech dobry Bóg nam dzisiaj błogosławi.